Chcecie komuś dokręcić śrubę? Mamy do tego idealne narzędzie. Dziś zabieramy się za recenzję kluczy dynamometrycznych 1 druga, 3 ósme i 1/4 cala. Te narzędzia są nie tylko niezastąpione dla profesjonalistów, ale także dla każdego, kto ceni precyzję i kontrolę podczas prac naprawczych. Do czego służą klucze dynamometryczne i jak się je stosuje? Otóż klucze dynamometryczne pozwalają na precyzyjne kontrolowanie siły dokręcania śrub czy nakrętek. Dzięki wbudowanemu mechanizmowi klucz sygnalizuje, kiedy osiągnięto ustaloną wartość momentu dokręcania, co pozwala uniknąć przekręcania i uszkodzenia elementów montażowych. W ofercie marki Tvardy znajduje się aż 5 kluczy różniących się od siebie wielkością, a co za tym idzie siłą dokręcania w pełnym zakresie od 5 aż do 330 Nm. Kolejną różnicą jest uchwyt. Model najmniejszy o uchwycie 1/4 cala zaprojektowany został do precyzyjnych zastosowań, jest idealny do montażu delikatnych części, takich jak elementy mechaniczne czy precyzyjne mechanizmy. Jego zakres pracy, czyli od 5 do 25 Nm, pozwala na dokładne dostosowanie siły dokręcania do wymagań danego materiału, co minimalizuje ryzyko uszkodzeń. Długość tego klucza to 240 mm. Kolejne dwa modele to klucze z uchwytem 3/8 cala o mocy dokręcania odpowiednio od 10 do 60 Nm i od 10 do 120 Nm. Pozwalają na pracę z cięższymi i trudniejszymi materiałami. Ostatnie dwa największe modele kluczy o uchwycie 1/2 cala o sile dokręcania odpowiednio od 20 do 210 i największy od 50 do 330 Nm to prawdziwe narzędzie do ciężkich prac. Z ich pomocą możesz z łatwością dokręcać śruby, nakrętki czy inne elementy w różnych konstrukcjach mechanicznych czy samochodowych. Szeroki zakres umożliwia zastosowanie siły dokręcania do nawet największych i najbardziej wymagających zadań. Długość największego klucza to 565 mm. Nasze klucze dynamometryczne wyróżnia możliwość obsługi śrub zarówno z prawym, jak i z lewym gwintem. Posiadają także czytelną skalę nastaw z dodatkową mikroskalą, która umożliwia precyzyjne ustawienie siły dokręcania. Najważniejszy element klucza, czyli mechanizm grzechotki składający się z 72 zębów, wykonany jest z wysokogatunkowej stali. Istotny jest również pierścień blokujący obrót rękojeści, co zapobiega przypadkowej zmianie wcześniej ustawionych parametrów. Przewaga kluczy dynamometrycznych nad tradycyjnymi kluczami wynika z ich zdolności do precyzyjnego kontrolowania siły dokręcania. W przeciwieństwie do zwykłych kluczy, gdzie ryzyko przekręcenia lub zbyt mocnego dokręcenia jest duża, klucze dynamometryczne pozwalają na dokładne dostosowanie siły, co eliminuje ryzyko uszkodzeń oraz poprawia jakość i trwałość montażu. Jako ciekawostkę dodam, że w celu wydłużenia żywotności klucza pamiętajcie, aby po skończonej pracy ustawić klucz na najniższą wartość. Zapobiega to nadmiernemu rozciąganiu sprężyny.
Podsumowując, klucze dynamometryczne to niezastąpione narzędzia dla każdego majsterkowicza, mechanika czy inżyniera. Niezależnie od tego, czy zajmujesz się delikatnymi zastosowaniami, czy ciężkimi pracami, te klucze dynamometryczne zapewnią Ci niezbędną moc i kontrolę. Na dzisiaj to tyle. Zostańcie z nami, klikając subskrypcję oraz dzwoneczek, a my widzimy się w kolejnych materiałach.